Znaczy najpierw drewno sobie wezmę. Organiczne drewno. O, cześć!
Co ty, Wojtek, tutaj robisz?
Ja buduję swój domek marzeń.
Swój domek marzeń budujesz?
Tak. O, takie o.
Co ty teraz robisz?
I robię o, ramki teraz.
No, wstawiasz materiał, tak?
Tak, wstawiam na ramki materiał, żeby to jakoś wyglądało. No i ogólnie domek skończony, tylko muszę jeszcze mu normalną trawę dać.
O, to, to opowiedz coś, kurczę, o tym domku.
No, on jest ogólnie mały. W środku jest y, kanapa, stoliczek, telewizorek, jakieś półeczki, jakaś lampa.
Mhm.
Są panele słoneczne, solary. Tu jest piec, tu jest stolik, tu są y, takie pięki do siadania. No to jest ogólnie taras, tylko teraz muszę mu trawę dać, bo mm, teraz wygląda jak nie powiem co.
Mhm. No tak, właśnie o to chodzi, żeby nie mówić, że wygląda jak nie wiadomo co. Gdzie ta trawa będzie szła? A, naokoło.
No tutaj zamiast wody.
A, bo woda tutaj, o, trawa jest.
<laughs> Czekaj, o, i tutaj mi zostało.
Mm. No to opowiadaj coś o tym domku.
No, no
Skąd to się w ogóle wzięło, że ty zacząłeś projektować domy? Bo szczerze mówiąc, za każdym razem próbowaliśmy projektować samochody, a ty zacząłeś projektować domki.
nie wiem. Nie wiem, jakoś tak.
<laughs> Może to masz po dziadku Jaśku, co?
Nie wiem, nie wiem. Ej, co to ma być? Czekajcie, bo ja tu muszę coś zrobić jeszcze.
No ale to no mów, mów co w tym domku jest, na szybciora.
No, w tym domku jest, są półki.
Bo to jest taki, taki, taki mały domek jest, widzę.
No to jest takim, tu jest kuchnia ogólnie, o tutaj, o.
Mhm.
Y, tutaj są kuchnia, tu jest jakiś ledzik. Tutaj mamy kanapę, jakiś stolik, telewizorek.
No, tu mamy taras, no, krzesła, stoliki i piec. I solary i dach.
Aha, a ten, a ten, a ten piec to, to, to na, jak to działa, powiedz?
No, że tutaj się kładzie na przykład mięso, a tutaj się wkłada ten i się piecze.
Mhm.
A tutaj jest, żeby, żeby dym jakoś leciał, a nie na ludzi.
A, ta, a, a ten otwór to po co to jest?
Żeby tak nie kopciło na ludzi, tak.
Aha. No dobra. Czyli to jest forma komina, tak?
No taki, no, taka kominek taki jakby podobny.
Mhm. A, a można wejść do środka tego domku?
No jak tata, no wcześniej umiałeś, ale nie wiem, czy teraz umiesz.
Dobra, to pokażę wam. Pokażę wam. Słuchajcie. W gruncie rzeczy to naprawdę zupełnie przypadkowo wyszło na to, że no pewnie, że może zaraz się będę pokazywał.
A mogę ja spróbować to zrobić? A, a jak to się robi?
E, okazuje się, że najzwyczajniej w świecie no, Wojtek zaczął projektować domki. Usiłowaliśmy projektować samochody, zaczął projektować domki. Także e, no, wykorzystując e, program, który mamy do dyspozycji, tak, jako, jako rodzina nauczycielska, tak, no to genera- generujemy różne projekty. No i tutaj Wojtek e, zrobił e, projekt domku. To nazwał, jaki jest to domek? To jest domek, to jest domek marzeń.
Marzeń.
No zobaczymy, jak on wygląda w perspektywie. Modyfikuj, perspektywa. Ok. O. I widać tak, tutaj jest wejście, tak?
Tak, tylko będę musiał drzwi trochę naprawić.
Bo.
Nie, bo tutaj zrobiłem wycieraczkę i obryś trochę. I tutaj mi się ten <laughs> wycieraczki paliły.
Aha. No to kwestia struktury, tak?
No, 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 to będę musiał jeszcze.
A tutaj powiedz mi, bo tutaj to mnie interesuje bardzo.
To jest okno.
No okej, okno, dlaczego ono takie nieprzezroczyste jest?
A bo tutaj płynie woda i to jest jakby taka żaluzja od zewnątrz. Bo później to się wodę włącza, a to w środku jest szyba.
Aha, jak się woda wyłącza, to co?
To tutaj o.
To później widać normalnie tak jak przez okno.
Tak. Mhm.
No to, to ci powiem, jest ciekawa bardzo koncepcja. I co dalej? To jest taka kawalerka. A tutaj to co to jest?
Co?
Tu.
To jest zbiorniczek, w którym jest od środka na dole pompka i to już znów tak się w kółko, w kółko, w kółko. I ma się jeszcze, ma się jeszcze pod spodem taki zbiorniczek, żeby można było deszczówkę zbierać.
A, czyli to w obiegu zamkniętym płynie.
<laughs>
<laughs> No dobra. <laughs> Okej. Deszczówkę można zbierać. No a dobra, to co, wchodzimy do środka? Zapraszasz nas do środka?
Ta, ta,
No zaraz, to tutaj ustawimy się do środka, tak?
tak.
No to, to ja ci będę mówił jak, dobra? A ty nas, a ty nas prowadzisz.
Dobra, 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 to ja, to ja, y, no wiem, ale nie wiem jak.
Żebyś już wiedział, jak to się robi. Yy, szukaj widoku.
Widok ten, czy tutaj?
Nie, no widok, o właśnie tutaj pasku, tak?
Widok,
Światła kamery.
światło, gdzie są tu światła, światła kamery.
Trochę wyżej. Ok, dodaj przejście.
Dodaj przejście.
Pyk.
No i tutaj tam masz rozpocznij przejście.
Gdzie?
No na pasku. O, tutaj o.
O.
No i sterujesz sobie myszką.
Okej.
Tym to jest góra, dół.
Okej.
No dobrze. No i dawaj, wchodzimy.
Okay. Czekaj, ja muszę... Hop. Wchodzimy, wchodzimy do domu.
Wchodzimy, pyk.
Pyk.
O!
O.
Przejechało, dobrze. Dawaj, obróć się.
Jep, kanapa.
To musisz...
Kanapa na dzień dobry. O, czekaj.
No to zaraz.
Czekaj, bo ja tu... O, czekaj.
To tym, no. O, no i opowiadaj, co tutaj mamy?
Tutaj mamy kanapę.
No.
Tutaj, nie wiem, czy zauważyliście, ale tu jest taki profesjonalny stoliczek.
Uuu, ten stolik jest bardzo ciekawy, taki designerski.
Taki z półeczką. Tak.
Ale tutaj co, co to by była podświetlana ta półeczka, czy jak?
No, mógłbym jeszcze tak zrobić.
Ty, ale ta kanapa, powiem ci, też nie głupia jest.
No, czekaj, bo ja w podłogę wlazłem.
O, tutaj wjecha-, wjechaliśmy. A ta, a ta lampa, to co tutaj jest za lampa?
Lampa też szklana, tylko że nie mogłem tego jakoś tak normalnie zaprojektować i tak mi wyszło trochę krzywo.
Mhm. No ale kurczę, powiem ci, powiem ci, daje radę.
Hop, czekaj.
Zastanawiają mnie te ciemne kolory ścian.
Ciemne kolory. Właśnie nie wiem, dlaczego tu nie ma normalnego białego.
No.
A nie chciałem w końcu też metalu tutaj dawać.
A jak nie ma normalnego białego?
No to nie, nie mogę jego znaleźć coś.
No jak nie? No to dawaj malowanie na tym. O, no dawaj, pyk.
No i gdzie to znaleźć?
Wyżej, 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 wyżej.
Tutaj?
Tutaj pa-, paskiem przeciągnij do góry.
No.
Do góry. Malowanie. Malowanie.
Malowanie nie.
Pierwsze z góry jest.
Malowanie, no.
No i tutaj strzelaj i tam rozwiń go. I samochód. I masz biały.
No ale pajaki to jest metaliczny.
Było. No da, dawaj.
No dobra, już.
I co?
Nie da się.
E, bo światła nie ma. No dobra. No dobra, dawaj, pokazuj dalej. Co tam jeszcze masz?
No tutaj mamy, o, tą półeczkę. A tutaj mamy, no to jest nie komoda, to jest kawałek kuchni.
Tutaj to co to jest? To jest jakaś komoda? To z tej strony jest kawałek kuchni czy z tej?
No i tutaj jest też drugi kawałek kuchni.
Aha. A tutaj masz wyjście na taras, tak?
Tam mam wyjście na taras.
No to dawaj, pokaż, pokaż jak jest na tarasie.
Tutaj, o. Czekaj. Czekaj, nie, tu, tu, o.
Idziemy na taras.
Ej, co tu się dzieje? O, dobra. Ej.
U, dawaj do góry. Do góry musisz.
Coś tutaj się tak dzieje dziwnego.
No.
Ej, czego to tak jakoś dziwnie chodzi?
No i jedź, no.
Ej, <laughs> co to ma być?
No dobra, jesteśmy na tarasie. Podnieś do góry.
No. Tutaj ogólnie mamy y, no, te krzesełka.
No.
Tutaj mamy ten piecyk. Oj, czekaj. Tak, o, o, tutaj mamy ten piecyk. Pyk, pyk. Ej, Czekajcie, bo... <laughs>
No, już jesteśmy za szybą z powrotem. O dobra, to, to zatrzymaj się. No i mów.
No tutaj mamy piecyk, tutaj za tym piecykiem. Nie chcę nic znów tam wjechać gdzieś, dziwnie. Nie.
No to, to, to zostaw na chwilę i opowiedz o tym, tak żebyśmy widzieli. To z betonu?
Yy, to czy... To jest z betonu, tylko nie wiem jakiego.
A to są co? A to są pieńki takie, tak?
Takie pięki. A tutaj jest stoliczek na pieńku, a tutaj no jest to ten, ten palenisko.
I tam na pieńku, no. Powiem ci, ta koncepcja z tym paleniskiem, tak żeby, kurczę, wychodził tam dym środkiem, bardzo fajna jest.
No żeby tam ludzi nie okopciło, żeby jak na ognisku, żeby gdzie wiatr popadnie, to tam leci, no.
Aha.
I tak za, jak przestawia się człowieczek, to tam za nim ten wiatr leci.
<laughs>
<laughs> No ja się nie
No dobra. No i co jeszcze masz ciekawego w tym domku?
W tym domku,
Telewizor, telewizor jest duży czy mały?
no taki trochę mi wyszedł w tą stronę, a nie w tą stronę.
Aha.
<laughs> Miałem też w planach lustro, ale w końcu się stało tak, że nie miałem gdzie tego lustra powiesić.
No dobra. Ale? Mhm.
<laughs> Tylko tutaj mam takie miejsce.
To chyba można gdzieś przy wejściu powiesić takie lustro.
Nie, bo nie ma miejsca.
To jest, to, to jest taka kawalerka, co nie?
No to jest taka, no, no, no. Taka dla gości trochę.
A domek gościnny, ale to jest twój domek marzeń.
Taki. Ta, ja bym chciała mieć taki.
No i super. Super. A naokoło trawka, tutaj panele fotowoltaiczne, tak?
Ta, żeby w końcu była ekologia.
Tak jak mamy na dachu.
No.
Tak jak mamy na dachu.
Ta.
A, no dobra. Patrzymy się na tym. Cześć, zamkniemy jeszcze, pokażemy w koło. Ja jeszcze przejdę. O. Pyk. O, zobaczcie. Domek marzeń Wojtka. Powiedzcie, czy e, podobał wam się ten filmik, bo szczerze mówiąc jestem ciekaw, wpadłem na, zupełnym przypadkiem na to, żeby właśnie e, nagrać go. E, jestem ciekaw, czy właśnie wam się podoba e, tego typu informacja. Od czasu do czasu oczywiście, nie będziemy cały czas projektować, ale e, to, że właśnie Wojtek projektuje w tym programie, no moim zdaniem jest, jest ciekawe. Tak więc e, jestem ciekaw również e, waszych opinii. Jesteś ciekaw?
Ta.
<laughs> Ten program i tak będziemy wykorzystywać pewnie często do tego, żeby dorabiać jakieś części do Cinquecento i wykorzystywać do tego drukarkę trzy D, o czym się już przekonaliście wcześniej. Co? Subskrybujcie, dzwonki ustawiajcie, a, a i łapki w górkę.
Ta. I łapki w górkę.
No. Cześć.
Cześć!
Nie, tkanina. Tkanina. Nie, organiczne drewno. Tutaj o, na samym dole. Nie, czekaj, drewno. Tutaj takie. Czekaj, jakie tu miałem?